Za moimi plecami miejsce, które przeżywa absolutny renesans swojej popularności w Rzymie. Kościół Matki Bożej Większej, czyli miejsce, gdzie w sobotę zostanie pochowany papież Franciszek. Dla sił bezpieczeństwa włoskich to będzie jedno z największych wyzwań ostatnich lat. Zadbać o bezpieczeństwo ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy osób, które chcą uczestniczyć w uroczystościach pogrzebowych w najbliższą sobotę. Będą dwa kluczowe, krytyczne momenty. Jeden, przyjazd stu siedemdziesięciu delegacji oficjeli państwowych do Watykanu na godzinę dziesiątą na rozpoczęcie uroczystości pogrzebowych. Drugi krytyczny moment to przejazd z trumną papieża Franciszka z Bazyliki Świętego Piotra właśnie do kościoła za moimi plecami. Przejazd ulicami Rzymu. To będzie wydarzenie, którego mieszkańcy nie pamiętają od ponad stu dwudziestu lat. Papież Franciszek będzie ósmym papieżem, który będzie pochowany właśnie w tym kościele. Kościele, który jest jednym z czterech papieskich bazylik. No i to kościół, który jest wyjątkowo znany wśród Rzymian za sprawą maryjnej ikony ocalenia, bo to obraz, do którego Rzymianie modlą się, aby dbało a Maryja o ich bezpieczeństwo, o to, aby nie doskwierały żadne choroby, głód czy katastrofy. To też obraz, do którego modlił się przez dwanaście lat swojego pontyfikatu papież Franciszek. Obraz, który był dla niego szczególnie ważny i też miejsce, które odwiedzał przed pielgrzymkami i też w dziękczynieniu po przybyciu z powrotem do Rzymu po odbytych pielgrzymkach. Papież Franciszek, jak wspomniałem, będzie kolejnym papieżem, który spocznie tutaj w tym kościele. Od niedzieli rana wierni będą znów mogli odwiedzać ten kościół, ale już nie tak jak dziś, tylko z tą intencją odwiedzin papieża Franciszka w grobowcu, który ma być zgodnie z jego testamentem wyjątkowo prosty, bez zbędnych dekoracji, z jednym napisem Franciscus. Na placu Świętego Piotra za to rzeka ludzi, tłum wiernych, który chce pożegnać papieża Franciszka, którzy ludzie chcą dostać się do Bazyliki Świętego Piotra, czekając od samego rana do samej nocy, chcąc spotkać się z nim osobiście i podziękować za lata pontyfikatu, czy też za możliwość spotkania podczas wizyt w Rzymie i w Watykanie. To, co jest najważniejsze, to też te względy bezpieczeństwa. Coraz więcej policjantów, coraz więcej żandarmerii uzbrojonej po zęby pilnują bezpieczeństwa tych, którzy przyjeżdżają coraz bardziej tłumnie do Watykanu i właśnie chcą z papieżem Franciszkiem się spotkać. Coraz więcej też pojawia się kardynałów, którzy zjeżdżają się do Stolicy Apostolskiej. Kardynałowie debatują na codziennych naradach, ale na razie nie podjęli jeszcze chyba wciąż najbardziej wyczekiwanej i kluczowej decyzji. Kiedy będzie konklawe? Na to czekamy wciąż, zgodnie z terminarzem. Prawdopodobnie odbędzie się między piątym a dziesiątym maja. Z Rzymu dla Radia ZET Krzysztof Grządzielski.